dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, okolice miejscowości Kamionna nad rzeką Bystrzycą, niedaleko Wrocławia, i będzie pierwszy zbiór płomiennicy zimowej w tym sezonie. Rosną fajne kępeczki, bardzo ładne grzyby rosnące właśnie chętnie przy rzekach, na wierzbach, na topolach, na brzozach. W takich kępach niesamowicie pomarańczowy, słoneczny kolor i bardzo charakterystyczne trzony. Poprzednia nazwa płomiennicy zimowej to yy, zimówka aksamitno-trzonowa. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Ano, bo ma takie niesamowicie aksamitne, brązowe trzony, które potem w stronę kapelusza się robią coraz jaśniejsze. I po tej cesze łatwo rozróżnić płomiennice zimowe od innych gatunków grzybów rosnących na drewnie późną jesienią i zimą. No fajne kępki się trafiły, także będzie jedzone. A jeżeli ta kępeczka przypomina Wam sklepowego grzyba enoki, to nic dziwnego, bo są to bardzo blisko spokrewnione gatunki, tylko enoki są hodowane bez udziału światła, dlatego mają takie długie, jasne trzony, a płomiennice są takie żółciutkie. Także zajrzyjcie koniecznie w swoje miejscówki na płomiennice zimowe. Pozdrawiam, hejka!